Kilka godzin. Tylko dzisiaj. Maksymalnie do poniedziałku. O czym mówię? Mamy dodatkowe dwa miejsca na zarejestrowanie spółki LTD od 1 maja. Na rejestrację spółki przez nas zawsze musisz chwilę poczekać. Teraz pierwsze wolne miejsca mamy w sierpniu, ale jest okazja przez kilka godzin. Jeżeli jesteś zdecydowany lub myślałeś na temat założenia spółki LTD, to taki drobny eksperyment. Założymy taką spółkę za pół ceny. Za pół ceny. A co z resztą osób, które muszą czekać w kolejce? Długo się zastanawiasz, długo czekasz. Co mam ci powiedzieć? Stój w kolejce? W sumie wakacje to dobry czas na przemyślenia, więc może po wakacjach.